Update szesnaście dwadzieścia jest już dostępny w grze. Dodał on kilka ciekawych rzeczy oraz kilka rzeczy zmienił. Jeszcze na starcie chciałbym powiedzieć o nowym giveawayu na kanale. Jeśli wbijemy na tym kanale dwieście subów, to zrobimy giveaway na losową rzecz ze sklepu, więc, więc upewnijcie się, że subskrybujecie kanał, a ja już zapraszam do oglądania. Was też to denerwowało, gdy lądowaliście sobie na jakiejś miejscówce, znaleźliście sobie fajne auto, ale okazuje się, że te auto niezbyt dobrze radzi sobie poza drogą. Od teraz w prawie wszystkich większych miejscówkach na mapie pojawiają się warsztaty i w tych warsztatach można znaleźć specjalne opony, które można sobie zamontować, y, rzucając na auto i wtedy każdy typ auta może mieć opony, które bez problemu radzą sobie na, na ciężkich trasach, czyli możecie jeździć po górach, po trawie, wszędzie można takimi oponami wjechać, można nawet nimi wjechać pod górę. W warsztatach możemy znaleźć i opony, i kilka części mechanicznych, więc warto je tam sprawdzać, a same opony można wrzucić na każdy typ auta albo po prostu na ziemię. I wtedy będą działać jak normalne opony, będzie można sobie na nich skakać i oczywiście można je z powrotem wtedy podnieść. Mityczna pierwotna strzelba została usunięta. Epic w końcu wysłuchało graczy i usunęło tą broń, bo była zbyt potężna. Nie usunięto wszystkich pierwotnych strzelb, po prostu tą mityczną. I teraz z bossa na iglicy zamiast tej strzelby dropi nowy mityczny recykler. Nie jest on jakiś za dobry, bo zadaje on tylko kil-, kilka damage'a więcej niż legendarna wersja, ale jestem fanem tej zmiany, ponieważ strzelba pierwotna naprawdę była zbyt potężna. W plikach gry słyszeliśmy też coś o mitycznym karabinie pierwotnym, więc możliwe, że w następnej aktualizacji ponownie zmieni się drop z tego bossa i teraz to będzie mityczny pierwotny karabin, czyli ten, który się robi z kości. Teraz powiem wam o nowej współpracy Fortnite'a z grą Horizon Zero Dawn. Do gry wejdzie skin głównej bohaterki tej gry, czyli Aloy, razem z całym swoim zestawem i jeśli będziesz miał tego skina i będziesz grał na PlayStation pięć, to dostaniesz jeszcze dodatkowo drugi styl, który teraz widzicie. Ponieważ przez dwa lata Horizon Zero Dawn był dostępny tylko na PlayStation. Jednak cała reszta zestawu będzie dostępna w sklepie dla wszystkich platform. A do tego jutro, czyli czternastego kwietnia, odbędzie się specjalny turniej tylko dla graczy PlayStation właśnie o zestaw tego skina. W plikach też jest łuk z Horizon Zero Dawn, a piętnastego kwietnia, czyli już pojutrze w czwartek, Aloy razem z całym zestawem będzie dostępna w sklepie do kupienia dla wszystkich platform. Ja osobiście zgarnę cały zestaw Aloy do szafki, ponieważ ostatnio ogrywałem tą grę i mi się całkiem spodobała. Także nie mogę się doczekać tego skina, a my przechodzimy dalej. Razem z tą współpracą do gry wejdzie też nowy tryb okresowy. Będzie to tryb Aloy i Lara Croft, w którym będą tylko łuki i podwójne pistolety. Jeśli jesteśmy przy trybach, to do, do gry prawdopodobnie wejdzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli stary tryb, w którym są dwie drużyny po pięćdziesiąt osób, tak jak tytuł mówi. W plikach jest już też egzotyczny grapplerowy łuk, który był na zwiastunie. Będzie go sprzedawała Lara Croft w Tajnej Twierdzy.
Mimo że samochody w Battle Royale są dostępne od ośmiu miesięcy, to w trybie kreatywnym nie było możliwości ich y, zespawnowania aż do teraz, bo w końcu Epic Games dodało taką możliwość. To jest nowy ekran wczytywania z nowym skinem, a to są wszystkie nowe skiny wprowadzone w tej aktualizacji. Miejcie na uwadze, że może być ich później więcej, ponieważ niektóre mogą być zaszyfrowane. Oraz nie ma tutaj Aloy, bo już ją pokazywałem. I to by było na tyle. Na razie.